Witam wszystkich, siemaneczko, z tej strony Xoxo, a przed wami kolejny odcinek ze Star Stable środowej aktualizacji, którą ogólnie nagrywam w sobotę, ale sami rozumiecie, długi weekend itp. Itd. I aktualizacja ogólnie jest mega, mega rozległa. Kurczę, nie wiem od czego zacząć, od czego w co ręce włożyć, <laughs> że tak powiem, bo serio mega dużo dodali. Zaraz sobie włączę tą aktualizację tutaj na telefonie. Tęczowy festiwal powraca. Hej, w tym tygodniu powraca tęczowy festiwal, przynosząc ze sobą 2 tygodnie zawartości, którą będziesz się cieszyć przez cały miesiąc. Ale chwila, co się stało ze wszystkimi kolorami? Magiczne konie Prisma i Tenebri. No dobra, skrótowo. Mamy magiczne tęczowe kruki, jest świat w chmurach, powraca, Królestwo w chmurach, o tak, i dużo rzeczy trzeba robić, jest ten wyścig i wraca jeszcze dodatkowo tęcza. Co pół godziny, wiecie, z tym takim małym ludkiem, także mega dużo, a jeszcze ten tutaj obchód, tak? To się zaczyna w Moorland i tak dalej, bo jest Pride Month, czy to dobrze wymówiłam? Chyba tak. O, tęcza tam jest, no dobra, to też postaramy sobie ogarnąć, ale na początek to Królestwo w chmurach. Tu widzę tą żabę, to możemy sobie z nią polecieć. No tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Piko, jej, zaprowadź mnie do balonu Miki. Okej, no to lecimy tam do tego balonu Miki. Fajnie w ogóle, że tęcza wróciła. Dawno jej nie było, a powiem wam, że mam chyba jeszcze gdzieś te kawałki tęczy. Mogłam to wziąć, <laughs> ale nie wzięłam. I tak samo tego Królestwa w chmurach dawno nie było, a jest, także fajnie. O, akurat idą chyba z paradą. Ej, ja też chcę takie owijki. Ale fajnie się ubrali, też chcę taki czaprak. W ogóle chciałam się ubrać <clears throat> na tęczowo, ale nie wyszło mi. W sensie w ogóle nie mogłam znaleźć jakichś tam tęczowych rzeczy. W sensie zaczęłam od czapraka i żadnego nie miałam, więc po prostu się ubrałam na fioletowo, a pewnie tam coś będzie na górze. Tak mi się przynajmniej wydaje, także postaramy się coś tam kupić. No bo fajnie by było jednak się na kolorowo ubrać, co nie? Tak tematycznie. Także dobra, jestem już tutaj. Jestem... Uuu, no nie jest źle, ciekawe jak to będzie <laughs> chodziło. Pewnie będą lagi przeokrutne. No ale dobra, lecimy na górę. Piko, piko, jesteś, jesteś. A gdybym ci powiedziała, że istnieją inne światy poza tym, który już znasz, nowe tereny, bla bla, wybacz mi, byłaś już ze mną? No byłam, ale mogę jechać jeszcze raz. <laughs> Tak. Okej. Czyli widzę, że tutaj jest szaro, no dobra. Kurczę, zadania nie widać. Witam w obozie Zenit. Cieszę się, że udało ci się tu dotrzeć. I zabrałeś ze sobą konia, to dobrze. W chmurach działają tajemnicze siły i najlepiej poruszać się tu konno. Właściwie to moglibyśmy przekształcić naszą ekspedycję w wyścig. Baw się dobrze, przemierzając ten podniebny świat i uważaj, gdzie stawiasz kroki. Droga w dół jest długa. Na pewno jest dla ciebie duże zaskoczenie, jak dla mnie, że królestwo w chmurach zostało pozbawione wszystkich barw. Mhm.
<clears throat> No jest właśnie szaro, trochę średnio to wygląda. <laughs> Z kolorami było ładniej jednak. Także pewnie coś na to zaradzimy. Kilka dni temu było kolorowe i pełne życia, aż to nagle ktoś rzucił zły urok. Królestwo teraz wygląda smutnie i upiornie. Na pewno w jakiś sposób możemy przewrócić mu kolory. Nie wystarczy pójść do sklepu z farbami, ale musimy spróbować naprawić tę sytuację, prawda, Elizabeth? No fajnie by było. Los Królestwa Chmurek spoczywa w naszych rękach. Mam pomysł. Znalazłam dziwny przedmiot, który może nam pomóc. Przeglądałam swój sprzęt na wyprawy i znalazłam to. Nigdy czegoś takiego nie widziałam, chociaż przypomina trochę kryształ albo pryzmat. Być może ten przedmiot jest powiązany z sytuacją w królestwie. Myślisz, że możemy go użyć, by przewrócić kolory? No, kto wie. Może chcesz się temu przyjrzeć z bliska? No, dobra. Wygląda na coś magicznego. Mam to zabrać? No można. <laughs> Red, co się dzieje? Co się dzieje? Coś się dzieje? Nic się nie dzieje. A okej, żółty wrócił. Jej! <laughs> Zadania będzie widać, fajnie. Jak ci się to udało? Kolor żółty wrócił. Nie do wiary, że udało ci się przewrócić jeden z kolorów. Nie jestem pewna, jak do tego doszło, ale możemy o tym jeszcze pomyśleć. Przynajmniej wiemy, od czego zacząć. Skoro ten przedmiot przewrócił jeden z kolorów, myślę, że trzeba nazwać te kolory fragmentami tęczy. Tęcza ma 7 kolorów, więc na pewno znajdziemy jeszcze 6. Poszukaj ich, z pewnością znajdziesz je podczas wykonywania aktywności w Królestwie w Chmurach. Niektóre fragmenty mogą być też na Jorviku, więc tam też warto zajrzeć. Ja muszę zostać tutaj, ale ponieważ bardzo dobrze znam ten teren, mogę się zastanowić nad tym, gdzie znajdziesz brakujące kolory. Zajrzyj do mnie, jeśli chcesz się dowiedzieć, co wymyśliłam. Daj znać, gdy znajdziesz kolejny bla bla, dobra. Okej, czyli mamy powodzenia. Królestwo w Chmurach liczy na ciebie. Dobra, oprócz tego jeszcze do robienia kilka rzeczy, ale myślę, że skoro jakby to jest co roku, czemu tu pada deszcz? Okej, <laughs> możemy po prostu przejść do tej... Skoro to jest co roku, to zrobimy tylko to przywrócenie kolorów, resztę nie. A tutaj mamy te konie, kurczę, ten jest śliczny po przemianie w tego zwykłego, ale ten mi się podoba, ojej, ten mi się podoba w obu wersjach. Tylko to jest chyba... Co to jest zaraz? To jest Pasofino, czy nie? Czekajcie, zaraz zobaczę. Zobaczę jego animację, to będę wiedziała. Ruch specjalny. Ja już sama nie wiem, ale ogólnie jest ładny. <laughs> Chciałabym go kupić, tylko nie mam... Na razie nie mam niestety Star Coinsów, ani... No, okej, to są takie czapeczki, tylko nawet tego nie zobaczę, o nie, no dobra, trudno. To jest do wymiany, aha, to ja nie mam tych żetonów chyba. A tu jest sklep, no ale cóż, ja i tak na razie <laughs> nic nie widzę. Tu mamy tą chmurę pewnie z podkowami, ale tak jak myślałam, tak jak mówiłam, myślę, że najpierw zrobimy, no że ogólnie w ogóle zrobimy tylko to, co, wiecie, o co chodzi. Kurczę, z kolorami, ale się nie mogę wysłowić. Rozmyślania Miki, może to? Cześć, jestem bla, bla. Chciałam się podzielić, gdy teraz zerkniesz. No dobra, czyli mamy zerknąć na jej Na jej ten? Aha, dobra, tu. Mam nadzieję, że bla bla. Dobra, czyli tutaj widzę, że możemy chyba... Tak, możemy już chyba zobaczyć. I teraz to. Nie przeczytałam, ale tam było coś tam na Jorvik, także dobra, bo oprócz tego jest jeszcze do zbierania tej rzeczy, ale mi się wydaje, że one były jakby rok temu, więc po prostu... Ouu, no nieźle ta pogoda. <laughs> Więc myślę, że tego też nie będę robić. W ogóle jakaś taka zwariowana ta aktualizacja. No nieźle to wygląda. Dobra, dobra, lecimy, lecimy. Oho. Czyli Katię mamy. Gra na skrzypcach. Nieźle to brzmi ogólnie. Muszę troszeczkę przyciszyć, bo się boję, że nie będzie mnie słychać, tak jak często bywa, więc wolę już, żeby to było ciszej, niż żeby mnie zagłuszało. Hello, hello. No proszę, patrzcie, kto przyszedł zepsuć mój smutny dzień. Mam na imię Katia, ale ty możesz mówić mi śmierć. A teraz miejmy to już za sobą. Och, to tylko ty, Elizabeth. Jestem zawiedziona. <clears throat> Czy ona by nas chciała zabić? <laughs> A może tak po prostu zawrócisz i pojedziesz z powrotem do tej wesołej stajni? Jeśli to nie jest jeszcze oczywiste, to chętnie pograłabym na skrzypcach w spokoju, który może mi zapewnić tylko samotność. Ciekawe, ja myślałam, że Jorvik to przyjazne miejsce. Co, nagle nas polubiłaś? Fuj, w życiu, ale nie możesz mnie zmusić, żebym sobie stąd poszła. W końcu nikogo nie zabiłam na razie. Zabijasz dobrą atmosferę. Fajnie, nie? Mróz pasujący do mojego zimnego serca. Nie powiem, że przeszkadzanie wam mnie uszczęśliwia, bo kogo obchodzi szczęście, ale dzięki temu czuję się, cóż, zadowolona? Usatysfakcjonowana? Tak, to dobre słowo. Pozbawiłaś królestwo w chmurach kolorów? O czym ty mówisz? Po co mi jakieś kolory? Wolę rozsądną skandynawską paletę neutralnych odcieni szarości, a królestwo w chmurach, ech, sama nazwa jest na tyle ckliwa, że wolę się trzymać z daleka. Fuj. To nie twoja sprawka? Ech, nie, to nie moja sprawka, ale z pewnością nie jestem zaskoczona, że mnie o coś oskarżasz. Nie udawaj, że mnie znasz, Elizabeth. Wszystko, czego dotknę, staje się zimne, szare, a nawet umiera. Czy tego chcę, czy nie. Wiesz, jakie to uczucie? Czuję się potężna, wspaniała, przerażająca. Odkąd pamiętam, ludzie mówią, że jestem przekleństwem. Po jakimś czasie zaczęło mnie to smucić. Nieważne, znikam stąd. Czekaj, napraw pogodę, Katia. Ty ją napraw, Elizabeth. Jeśli chcesz powrotu słońca, zniszcz moje lodowe okruchy.
Aha, okej. Tego nie pamiętam z zeszłego roku, chociaż możliwe, że mam po prostu... Wow! <laughs> Zniszczyłam? Nie, chyba nie. Chyba teraz dopiero zniszczyłam, czyli tamtego nie zniszczyłam. Zniknął. Powiem wam, że nie pamiętam tego z zeszłego roku, ale może po prostu mam fatalną pamięć. Ja w ogóle ostatnio mam taką słabą pamięć. <laughs> Ja nie wiem, niby dobra pamięć, ale powiem wam, że mam ostatnio straszną pamięć. Zaczęłam aż sobie zapisywać w notatniku jakieś rzeczy, na przykład jak coś gdzieś zostawię, to zapisuję to sobie w notatniku i potem jak o czymś nie pamiętam, ej, to się samo przemieszcza. <laughs> Okay. Jak o czymś nie pamiętam, to muszę zaglądać do tego notatnika i wiecie, <laughs> to jest takie trochę uciążliwe i teraz sobie myślę, czy ja przypadkiem już tego nie mówiłam kiedyś na odcinku jakimś i co mnie jeszcze coraz bardziej upewnia w tym, że mam fatalną pamięć. <laughs> Masakra jakaś. Dobra, rozwalone wszystko, napraw pogodę. Bo jest lato, gorąco ma być. Dobra, udało ci się wygrać tym razem. Mam już tego dość. Baw się dobrze, rozwiązując swoje błahe problemy. Znikam stąd. O, coś jest. Fragment tęczy, który trzeba zanieść Mice. Jej, mamy coś! Dobra, <laughs> lecimy do Miki. Okej, słuchajcie, jechałam sobie do Miki i zauważyłam to coś tutaj, tą chmurę, <laughs> także sprawdźmy, co to jest. Chlip. Chlip, chlip. Chlip. Kim jesteś? Och, Chlip, nie zwracaj na mnie uwagi, smutno mi, bo straciłam przyjaciół. Muszą być gdzieś tutaj, ale nie potrafię ich zaprowadzić z powrotem do królestwa w chmurach. Chlip, pomożesz mi? O, mamy... O, to jest ten letni żeton, okej. Nie wiem, czemu to robię, ale no zrobię to, no bo wiesz, skoro mnie prosisz tak ładnie, w ogóle słychać było tam w tle, jak ona płacze i to było takie... O, kurczę no, chmuro, dawaj. Dobra, chmura zaczyna za mną podążać, tu jest druga i dwie już za mną podążają. O, jakie grzeczne chmury. <laughs> Dobra, gdzie reszta? <clears throat> Gdzie reszta? W ogóle ja pada deszcz, jak tutaj wjechałam, to normalnie wow, no nie? Jakby tak w Star Stable było na co dzień, taka zmiana pogody. <clears throat> W sumie z jednej strony ciężko byłoby to jakoś, jakby to miało działać, co nie? No bo ktoś może by nie chciał grać sobie w deszczu, ale można by to rozwiązać tak, żebyśmy sobie mogli wybierać, jaką chcemy pogodę, no i jak ktoś chce grać sobie w deszczu, to sobie gra w deszczu, a jak w śniegu, to w śniegu. <laughs> Ale to pewnie by było ciężkie do zrobienia. Okej. Chmury już zostawione. Mamy tutaj ten portal. O, uważaj, chmuro, bo cię wciągnie. Okej, wszystkie chmury wróciły do swojego królestwa. Dobra. Dziękuję za zaprowadzenie wszystkich moich przyjaciół z powrotem do królestwa w chmurach. O, no i dostaliśmy kolejny ten. Niebieski? A nie, one się świecą. Myślałam, że wskaże nam jaki to kolor, ale on się świeci na wszystkie. Także patrzcie, mamy już dwa kolory. W ogóle coś tam mój pies się trzęsie w tle, ciekawe, czy to słychać.
Mam nadzieję, że nie. Kurczę, ta tęcza, ciekawe, czy ona jest niedaleko, to jest. Albo tak się wydaje, ale o, wow, ale raczej jest niedaleko, tak mi się wydaje. No ale dobra. Tak, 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 lecimy. W ogóle <clears throat> mam jakiś błąd, bo niby jest żółty, ale wykrzyknik się nie świeci. Dobra, mamy dwa. Mamy dwa, ciekawe jakie nam kolory wrócą. Może jakiś czerwony czy coś. I zielony, no dobra, fajnie. Jestem na fioletowo ubrana w sumie, no tak różowo-fioletowo, więc gdyby wrócił któryś z tych kolorów, to byłoby spoko. <laughs> I teraz co będzie? Teraz jest czerwony, tak? Tak, okej, o fajnie, czerwony spoko. Coś tutaj mam, nie, nie, okej, kurczę, no to co mam teraz zrobić? Jak mam znaleźć resztę? To chyba jest, wiem, gdzie można znaleźć. Co może być niż gonitwa za tęczą? Spróbuj w niej pojechać. Czyli chodzi o ten wyścig, tak? Okej, pierwszy, drugi. Wiem, gdzie można znaleźć, ale nie będziesz tylko alfa, właściwie... No nie, no i mi... Oni mi każą robić wszystko, a ja nie chciałam tego robić. Brakuje mi niektórych... Aha, czyli muszę wziąć to wszystko i tak? O nie, nie chce mi się tego robić. No dobra, weźmy to. Najwyżej, nie wiem, przyspieszę to czy coś. Bla, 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 biorę Piko ze sobą, oczywiście, że tak. Chodź tutaj, ze mną, ty żabo. Wezmę ze sobą. No chodź, żabo. No idziesz czy nie idziesz? Wezmę ze sobą go. No cóż, on nie wiem, co się z nim... Coś, nie wiem, on jest z nami chyba, ale nie wiem, w sumie, <laughs> nie, nie ma go z nami. Ty, chmuro. Tak, okej, on nie te podkowy. No nie przypadam za tym tak szczerze. I jeszcze w ten wyścig mamy pojechać. O nie, o nie, nie, no nie chce mi się trochę. Ale z drugiej strony ten wyścig jest fajny, powiem wam. Tylko że trzeba się na nim mocno skupić, żeby zebrać te wszystkie rzeczy. Chodź. Bla, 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 bla. Dobra, także ja myślę, że to będzie po prostu przyspieszone, no bo nie będę wam przecież tutaj zawracać tym głowę, co nie?
Okej, udało się zebrać wszystkie, chociaż czas 4 minuty, więc mocno średnio. Ale dobra, mamy kolejny ten fragmencik. Dobra, trochę tam cheatowałam, wiecie, przy tym wyścigu, ale chciałam mieć wszystkie, bo wtedy się dostaje więcej <laughs> tego PD. Także o ja, wiecie, co jeszcze muszę zrobić? Zebrać te wszystkie podkowy. I to będzie takie, o, trochę nudne, <laughs> ale dobra. Ale dobra, no postaram się to jakoś tam zrobić. Czy one są... Wow! Wow! Nie! <laughs> Nie, dobra, nie. To też będzie przyspieszone, bo ja wiem, że to będzie strasznie nudne.
Okej, jakiś jest. Tylko nie wiem za co w sumie, no bo nie zdobyłam jeszcze wszystkich tych pierdółek, ale dobra, w sumie możemy oddać te dwa, co jest i zobaczymy tutaj, co się stanie. Mamy jeszcze trzy w ogóle te rzeczy do zdobycia, ale okej. No mamy. Dużo ludzi się tam pojawiło. Jaki tym razem? Aha, teraz jest czerwony. To co wcześniej w ogóle ten wróciło? Okej, nie wiem. <laughs> Dobra. I tutaj jest. O, w ogóle tu pisze <laughs> fioletowy. A co to ten końcu stoi? On tutaj powinien być. Fioletowy to może będzie ten, widać nas. Niebieski by się przydał też. O, widzicie? My już cali jesteśmy w sumie, więc fajnie. I zostały nam dwa. Nie chcę jakiegoś, co to jest. Zgubiony sprzęt Miki i to. Wiem, gdzie możesz, ocenisz coś. A, i muszę znaleźć dziennik. No dobra, także dalej muszę poszukiwać. Okej, mamy też już te przedmioty wszystkie znalezione. Udało mi się. Co, udało ci się znaleźć wszystko? Niesamowite. Znalazłam to. Co tam znalazłeś? Fragment T. Aha, no dobra. Mamy fragmencik i przedostatni kolor. Ojej, wiecie już ile mi to zajęło czasu. Już stwierdziłam, że to nawet nie będę tego przyspieszać, tylko to przytnę, a został mi jeszcze do znalezienia ten jej dziennik, który no postaram się znaleźć, bo w sumie tylko to nam brakuje i pokażę wam, gdzie on będzie, jeśli ktoś też miał z tym problem. Okej, słuchajcie, znalazłam i to było prostsze niż się w ogóle spodziewałam, bo wystarczy wjechać tutaj. O, i on jest tutaj, jako, no, jako tutaj, jako ten dzień drugi. Nawet nie chcę mi się tego w sumie czytać, ale może sobie przeczytam, tak ogólnie poza tym. Także mamy ostatni kolor. Nie, tam, nie, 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 nie. Chodź tutaj. Dziękuję za przeczytanie moich wpisów. W takim tempie zbiorę ich wystarczająco dużo, żeby stworzyć całą kolekcję. Dawaj ten kolor. No kurczę, cały czas włączam, włączam, włączam. Wyobraź sobie. O, lala. Fragment tęczy. Ostatni jest. Wiecie, ile szukałam tego? I wreszcie na końcu niebieski odblokujemy. Czekałam na ten kolor. I wszystko się stało niebieskie. Jej! <laughs> Jej, okej. Udało się. Ciesz się pięknem królestwa. Dzięki tobie znów możemy się cieszyć naszym szczęśliwym, kolorowym życiem. Oh yeah. Pięknie, kolory zostały przewrócone. Kolory zostały przewrócone, coś nadal jest nie tak. Tylko nie wiem co. Rozejrzę się po okolicy i wrócę do ciebie. No ale co? Trzymaj się za mnie kciuki. Mam nadzieję, że nie natknę się na coś złowrogiego. Zajrzyj do mnie później.
Aha, czyli to jest takie dla pizzu. Czyli to pewnie po prostu za tydzień, wiecie co, za tydzień będzie kontynuacja. I powiem wam, że nie znalazłam tej jednej podkowy. Jedna mi została, już mi się nie chciało jej szukać. Okej, ten koń jest piękny. O, on jest piękny, chcę go kupić, ale nie mam pieniędzy. Liczę, że będą podwójne Starcoinsy. Dobra, jeszcze jedna rzecz, którą chcę odhaczyć, mianowicie tęcza. Mam nadzieję, że... Oj, prosto w to coś. <laughs> Mam nadzieję, że trafimy na nią, także zaraz zobaczymy. Okej, słuchajcie, nie widzę nigdzie tęczy, także możliwe, że jej aktualnie nie ma, no ale trudno. Ja mam nadzieję, że wam się ogólnie aktualizacja podobała, bo mi tak się cieszę, że wróciło to do nas. No i cóż, także ja wam bardzo, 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 bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego.